Na jaką będzie przeznaczony park, możemy budować taką furtkę konserwatorską.
A to znaczy jeszcze akt notarialny nie jest podpisany?
Jest podpisany.
Czy jest, jest, jest. No.
Dobra.
Dział siedemset dziesięć, działalność usługowa i tutaj plany zagospodarowania przestrzennego, zmiany planów zagospodarowania mapy i ogłoszenia sto tysięcy. Tutaj siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy to jest kwota, którą, o której rozmawialiśmy na poprzedniej sesji, która przechodzi z tego roku. siedemset dziesięć trzydzieści pięć cmentarze. Remont pomników to jest z dotacji tej, o której mówiliśmy w przydochodach, dwa tysiące, płace i pochodne od wynagrodzeń B H P siedemdziesiąt dwa tysiące dwieście trzydzieści jeden, ekwiwalenty środki czystości tysiąc, wydatki rzeczowe trzydzieści cztery osiemset osiemdziesiąt.
Ja mam, panie burmistrzu, przy tej okazji nawet nie pytanie, tylko sprawę.
Tak, proszę.
Bo yy,
Na cmentarzu to lepiej nie mieć sprawy, bo to...
yy, będą zabrane kontenery spod cmentarzy, będą zabrane spod cmentarzy po, po wsiach, przy innych parafiach.
Były.
I w związku z tym nikt nie neguje, że trzeba na tym oszczędzać i trzeba dojść do jakiegoś wspólnego kompromisu. W związku z tym, że wszyscy płacimy podatki i część tych podatków z różnych miejscowości, jakoś tam jakiś promil idzie i na cmentarz tu w Wojniczu. W związku z tym moja propozycja jest do tego, żebyśmy, znaczy nie my, tylko żeby rozważyć tą propozycję jakiejś częściowej partycypacji tych kosztów śmieci przy tych cmentarzach parafialnych. Nie mówię, nie myślę o żadnym dotychczasowych wielkości, tylko z jakimś rozsądnym granicy, granicach, żeby po prostu zrównać to, no jakąś sprawiedliwość społeczną wprowadzić w cmentarzu komunalnym i cmentarzach parafialnych.
To znaczy, drodzy Państwo, ja powiem tak, ja zdaję sobie sprawę, że wojni, wojnicki cmentarz nie wyżyje, nie utrzyma się za koszty opłat, jakie są. My te, myśmy te odpłatności podnosili,
Mhm, słyszałem. Już wiem, o co chodzi.
No to nigdy się, zawsześmy
Państwo znacie te
Ona nie wie, kto
dokładali.
i zawsze dokładaliśmy.
to jest.
Ja z chwilą, kiedy, kiedy znalazłby się, znalazłaby się osoba, która by wzięła cmentarz
Ona nie wie, kto to jest.
No.
i, i tych pracowników, powiedzmy, w ajencję i, i prowadziła tam na zasadzie działalności gospodarczej, bardzo chętnie bym to zrobił, bo tak w niektórych miastach jest, że powiedzmy funkcjonuje tam spółka, która obsługuje.
Ojciec jest prawej to Ten krążek, ten blacharz, co blachy kryje. No to obok.
Przy naszych stawkach jest to niemożliwe, ale powiem, no panie Rysiu, z drugiej strony cmentarze parafialne, na cmentarzach parafialnych ksiądz sprzedaje powiedzmy miejsca i bierze za pochówki w sensie miejsca, też ta jakieś dochody ma.
Tam z tyłu. Z minuty koło teraz.
Ja rozumiem, że no tu dopłacamy do tego Wojnicza, zgadzam się z Państwem, ale tam też z tytułu miejsc na cmentarzu no są pewnego rodzaju dochody.
A jak ludzie nie umierają, a śmieci są? Zrezygnował z tego.
Zrobiliśmy to dlaczego? Drodzy Państwo, między innymi zrobiliśmy dlatego, że nie może być tak, że z cmentarzy wywozimy telewizory, koła, opony samochodowe i tak dalej.
A czy by, panie burmistrzu, takie, ja nie wiem, ja tylko tak mówię, jak będą zlikwidowane te duże kontenery, Żeby to tak po prostu od razu nie zrazić, że to powstawiać po dwa takie jak na przykład w Wojniczu te kubły duże. I już do tego na sam cmentarz nikt nie przyjdzie z jakimś tam telewizorem czy z czymś, bo, bo my nawet w tej chwili zrobili, tak jak mówiłem, nie wiem czy pan wie, był problem u nas, bo e, przy cmentarz przy drodze, kto jechał samochodem w nocy, zatrzymał się, ciach, ciach i koniec.
Kanapą.
Daliśmy kontener z drugiej strony, tam od, e, za kaplicą i mamy spokój. Kontener od Wszystkich Świętych jeszcze nie jest napełniony. I jakby takie po dwa kubły dać, żeby po prostu może taką dobrą relację utrzymywać, bo no, jak zależy, y, proboszczowie też mają różne tam e, humory i zajdziesz z, z ogłoszeniem i powie tak jak tu kiedyś w Wojniczu się też tak mieli. Jak zapłacicie, to ogłosimy. <laughs> A my u nas na przykład, u nas tak jest. Nie ma niedzieli, żeby nie było trzech, czterech ogłoszeń niezwiązanych z kościołem. I jak się tylko idzie i ten, ten ksiądz cokolwiek potrzebujemy, no to też e, tutaj nam e, załatwia, ogłasza. Ale to jest takie moje przemyślenie, nic nie sugeruję.
Możemy, możemy się zastanowić.
Jeszcze dwie informacje, panie burmistrzu, bardzo przepraszam. W naszej parafii sowczyńskiej mamy pod cmentarzem kontenery, ale opłacane są przez proboszcza parafii. Przecież wykupujemy, wykupujemy, a proboszcz jest Sowczyna, wykupujemy miejsca pod nagrobki czy, czy, czy grobowce. Utrzymujemy przecież
Przepiszcie się do parafii Wojnicz.
Tylko macie, macie to dobrze, że jest oddalony cmentarz, nie jest tak, że na przykład u nas jak ktoś przejeżdżał koło cmentarza, zatrzymał się w nocy, wyrzucił co miał wyrzucić i jechał.
Ale też się tak zdarza, bo ksiądz prosi.
A tam na górę to...
Proszę Państwa, ja nie widziałam jeszcze na, na cmentarzu, żeby ktoś pampersy kładł, mówi, na grobach, a potem je wrzucał do kontenera. Więc bardzo Was proszę, nie róbcie tego. Też się tak zdarza. Cały wór przywiozą pampersów różnych rzeczy i, i zostawiają koło kontenera. I tutaj to jest taka walka z wiatrakami trochę.
Ja nie twierdzę, że, że Urząd Gminy ma dalej prowadzić taką działalność jak teraz, tylko jakąś częściową y, utrzymanie kosztów tak samo w tej, tej, tych śmieciach. Po prostu w miarę rozsądną, no bo tak by, tak by wymagała taka sprawiedliwość dla wszystkich.
No zastanowimy się.
Ale to mówię, to jest...
No,
Proszę Państwa, to jest...
No to tak by było, tak by było dopiero logicznie.
Nic nie przeszkadza siąść i rozmawiać i dojść do wspólnych...
Drodzy, drodzy Państwo, no jeżeli cmentarz jest cmentarzem parafialnym, to powiedzcie mi, na jakiej podstawie ksiądz płaci do gminy pieniądze.
pieniądze.
A panie burmistrzu, panie burmistrzu,
Do tego, żeby w jakiś sposób to dofinansować.
Dobrze, dobrze, już, już. Pani Agnieszko i panie burmistrzu, a co będzie, gdy parafie powiedzą, niech przekażą cmentarze na mienie komunalne? Bo taki obowiązek gmina ma przejąć.
No to teraz, teraz będziemy mieli problem wspólny, prawda?
No ale nie, ja, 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 dlatego ja tylko to, ja tylko tak tutaj myślę tutaj.
No,
I wtedy...
Ja myślę, że to jest
No jasne, że mają korzyści. No,
Jak sobie weźmiemy to...
Nie, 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 nie. Pani Agnieszko, jest, jest taka sprawa. Jeżeli
Ale po stronie dochodów będziemy.
Jeżeli proboszcz się zwróci do, do, do Rady Gminy, to gmina musi przyjąć dwa obowiązki. Niech pani dobrze dopyta się.
No.
I, I wtedy na przykład gdyby się tak te cztery miejscowości, no to weźcie sobie te cmentarze, utrzymujcie i co jeszcze? Będzie musiała gmina grabarza, oni, bo gmina będzie brała za, za pochówek, za, za te place, za wszystko, no tylko czy to...
Tylko pytanie, czy proboszcz pozbędzie się dochodu z cmentarza parafialnego?
Ale, ale, ale panie przewodniczący, znów nie ma takiego pomoru.
Ale...
No.
No
jak się nie rodzą, to i nie umierają.
Bogu dzięki, bo, bo tu można do ewidencji popatrzeć.
Grabnie zaoszczędzimy.
Grabna milówka to jest szesnaście siedemnaście rocznie pogrzebów.
Długowieczni ludzie.
Burmistrzu, konkluzja jest taka, że możemy jakoś...
A tu go trzeba jeszcze utrzymywać, czyścić i wszystko.
Rozważyć i dojść do
Drodzy Państwo, można rozważyć, no trzeba liczyć się z tym, że to są też wydatki.
No oczywiście.
To są wydatki.
siedemset złotych chyba za jeden
no zrozumcie, że...
Jedziemy dalej.
Bo to jest
Już wiemy, już wiemy, dlaczego ta dyskusja trwa.
Drodzy, drodzy Państwo, ja uważam, że my możemy się inaczej w jakiś sposób tam z księdzem, z księżmi dogadać, czy poprzez Państwa sołtysów. My możemy zrobić w okresie przed Wszystkimi Świętymi, po Wszystkim Świętym dwukrotną akcję, że dostarczymy kontenery duże po to, żeby to zabrać i w jakiś sposób odciążyć. Możemy, ja uważam tak, że ta współpraca no, jakaś musi być, bo przecież musimy i z tymi księżmi żyć, bo, bo, bo no to...
Bo sa, sami Państwo wiecie, jak tutaj walczyłem o to, bo to, to było po prostu takie duże obciążenie gminy, że na osiemset dziesięć kontenerów z Wojnicza było wywożone sześćset dziesięć. Trzy kontenery dziennie. No i też i ciężko tu było sforsować, żeby to zredukować. I, no i, i w tej chwili tam nie ma tego, a jeszcze co, musieliśmy ludzi wysyłać, żeby porządek robili tam. I jak się, jak się zorientowali, że do Wojnicza można śmieci przywozić, to wszyscy ościenni przywozili.
No i tak było do końca.
Tarnowa, z Łysej Góry.
I, i teraz razy, razy siedemset złotych, wiecie, i...
Dobrze, to już wiemy, to już wiemy, że tak było, natomiast bardzo prosimy o tą ciąg dalszy tego budżetu.
Dział siedemset dwadzieścia, informatyka, rozdział siedemset dwadzieścia dziewięćdziesiąt pięć, pozostała działalność, projekt Inclusion, dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy.
To jest?
Wkład własny, ten projekt, ten pan co prezentował.
A, tak, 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 tak.
To jest ten projekt, który weszliśmy w ten projekt unijny dotyczący tych wykluczonych.
Pierwsza wersja była pięćdziesiąt tysięcy.
Jest tylko wkład własny w związku ponieważ projekt jeszcze nie przeszedł i nie, mogę
Jak oni przedstawiali nam.
nie mamy pewności, że
po, nie mogę pokazać po stronie dochodów
no.
mhm.
i wydatków całej kwoty na ten projekt, jednak wkład własny jest w wysokości dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy.
To my.
Co za